Valeera versus Jaina.
You asked for it.
Udało się.
Watch your back.
Zajmijmy to wszystko. Cogmaster, miejmy nadzieję, że podejdzie jakiś mech. Backstab jest ok, Lober nie. Cogmaster. Dobra, robimy YOLO.
Fix anything.
Może podejdzie Mech Warper, The Dream. Jak tam One Piece? No nie wiem, jak wychodzą nowe odcinki, to oglądam. Jest. Perfekt. Mech Warper. Nie.
I'll fix you.
Nie używamy broni, może się przydać. Na systematyczne używanie broni możemy sobie ewentualnie potem pozwolić.
Someday I'll be just like you.
Hech. Niech podejdzie mi... Uuuu!
Here we go.
I'll fix you.
Pięknie. To jest to, co chcieliśmy ujrzeć. Backstab sobie zostawi na potem. <coughs> Jak mamy broń, to wykorzystujemy. No i poza tym backstab się świetnie kombi z Eviscerate'em.
Silvermoon shall not fall.
Here we go.
Pozwolę sobie oberwać.
I'll fix you. Something needs tinkering?
O Boże, te chore kombosy. Mech Rogal. Oh. Trzymaj się, babes, trzymaj się. Tak, oglądam JoJo. Też jestem na bieżąco. O! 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 Rape! O! Boli patrzeć. Boli patrzeć.
Here we go.
Wal Flame Strike'iem. Nie będzie mnie, no będzie mnie bolało, ale przynajmniej zostanie nam stwór 4 na 4. Mamy kontrę na AOE. To, ej, Nerubian Egg jest dobrą kartą przeciwko mage'om. Bo kontrują AOE. O.
Attention, class.
Bombs away! Sticker time!
Ta arena jest napieprzone 12 wygranych. Ten deck! To jest najlepsza rzecz, która mnie w życiu spotkała. O mój Boże.
Valir versus Garrosh.
Bo mi się znudziło po prostu, nie będę grać w grę.
Watch your back.
Aha. Wymienimy w sumie to. Choć nie, za jeden many. Nie, nie wymienimy tego. Druga tura. Trzecia tura. Co prawda nie będziemy mieli broni, to boli.
Powering up. Portals online.
Nie zniszczy, nie, nie! To jest tylko slam, to jest tylko slam, to jest tylko slam, nie masz jak mi go dobić! Nie masz tego za zero many, no.
Powering up. Portals online.
Come close and listen.
Engage.
Nie masz brawlu! Nie masz brawlu! Za 4 many co, broń? Nie masz broni, nie masz niczego. Jesteś martwy.
Try
Nie, ta broń jest zła! Zabije mi senseja, fuck off. Fuck off, bitch! Nie! On miał to! A nie użył! O, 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 o. I, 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 i. O, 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 o. Na pełnej.
Ja to mogę przegrać. Patrz. Jak? Ja go zabijam teraz. Nie, zostanie mu jedno życie. Jeżeli użyję Armor Up, ale wtedy będzie mieć dwie many, żeby zrobić cokolwiek. Naprawdę ciężko. Taunt nic mu nie da. Mam Silence'a. Gdzie mogę pisać w sprawie współpracy? Jakiej współpracy? To jest najlepszy deck w moim życiu, jaki zrobiłem. Ta cała arena leci na YouTube'a. Chore gówno. Execute. O Boże, jaka desperacja.
Your magic shall not save you.
Nie wiem, co mogłoby go wyratować. Shield block. Dobra, to jest 5 życia. O mój Boże, ten start. I to jest arena, moi drodzy. To ma być arena? To jest chore gówno. To nie jest arena, to jest chore gówno.
Valeera versus Jaina.
Valira. Może być ciężko teraz.
You asked for it. Watch your.
Mam dużo dwójek. Spider Tanka sobie zostawię, ponieważ oczywiste powody. A, nie dostaliśmy żadnego Mech Warpera. Już 1.12.0 miałem. Oj, you fucking serious. Mamy combo. A on ma bardzo dobry start. Bardzo dobry start. Myślę, jak to zrobić, żeby działało. Bo jest niebezpieczna sytuacja. Gdybym miał spell power, o mój Boże. Ale nie mam.
Musimy zabić jego, żeby nas nie zamrażał. <clears throat> To jest też mech mage. Zauważcie. Wyrzuć kogoś, kto ma 3 ataku na środek. Nie tego oczekiwałem. Ej, on mi nie dobił mojego Nerubiana? Zajebiście. Ale będziemy mieli value. Dobrze. A nie, nie ma, nie stać nas. Zużyłem monetkę, nieważne. Nieważne. Po prostu paści, nie atakuj nikogo.
What to do? To do.
Ani mnie, ani minionów. Zastanawiam się, co zrobić w tej sytuacji.
What to do?
O życie się nie boję.
Time runs out on me.
Boję się o jego wymianę, czy będzie opłacalne, czy nie. Stary, walnij tym golemem w mojego 3-4. Zrób to! A nie, on myśli, czy mi zabić chyba Nerubiana, to jest głupie myślenie. Zrobił to! O! Perfekt! O, jest bardzo interesujące, ale nie. On najpierw mi zniszczy jego.
Here we go.
I teraz pytanie, co chcę zrobić? Nie, walnę go w twarz, czy w wymianę pójść? Walnę go w twarz. Jeżeli on pójdzie we mnie... Nie, poszedł w wymianę. Brutalny ogr boli. Myślę, że wyrzucimy zwykłego ogra. Do wymiany. Nie. Nie mogę zrobić jeszcze komba z mechami.
We must cleanse the Sunwell.
Oj tam, Cezi, czepiasz się. Gra słowna. Jeszcze się wstrzymam. Jeszcze się wstrzymamy. <clears throat> Dobra. Mamy mało życia, to jest ten problem.
Here we go.
2, 1, 1. To jest łącznie 4 many.
Powering up. Portals online.
Jeżeli mam AOE, mam przesrane.
Come close and listen.
Jeżeli ma Flame Strike'a, to ja mam totalnie przesrane. Ale ryzykujemy. Nie pozostało nam nic innego tak naprawdę. To było najlepsze, co mogliśmy zrobić. Postawiliśmy na ilość. Suddenly Baron Geddon! O, bardzo źle. Bardzo, bardzo źle.
Your magic shall not save you.
Here we go. I don't have enough mana.
Źle, miał AOE. Szkoda. Szkoda, bardzo szkoda. I to jeszcze z Freezem. Czy Flame Strike byłby gorszy oczywiście, ale...
Truth is my shield.
O mój bo... O, jestem martwy.
I got the best deals anywhere.
Słabo. Nie można zawsze wygrywać.
Something needs tinkering?
I give up.
Niestety.
I'm sorry.
Ale wygrało. Szkoda. No dobra, lecimy dalej. Pojedynczy przypadek, moi drodzy. Nic poważnego. No było blisko. A by the way, znajomy Wafel.
The light shall bring victory.
Watch
Jeżeli, znaczy inaczej. Sekunda. Jak wiecie, przez Kritsa, mojego znajomego, jest robiony turniej Toho 14,5. Na jedną walkę dał termin czasowy co najmniej 3 dni, no około 3 dni.
Inny znajomy Wafel stwierdził, że zrobi też turniej z mniejszym okresem czasu, jeśli chodzi o odstępy pomiędzy walkami. Jeżeli jesteście zainteresowani, a bardzo polecam, bo to choć 14,5 to jest świetna bijatyka, to zapraszam na jego turniej.
This will.
Rzuciłbym Mechwarpera,
Here we go.
ale nie. Znowu mamy przegięty start. To rzucamy za dwie many, to rzucamy... O, nie będzie nas stać. Nie będzie nas stać.
The light compels you.
Well shit. Myślałem nad Shadow Stepem i podpakowanie broni do trzech, ale nie. Nie opłaca. Nie. Wolę zachować... Chociaż w sumie to nie byłoby takie złe, ale dobra, trudno. Chwila, on pasnął?
Powering up. Portals online.
Come close and listen.
Tak, kontaktujesz się Fidelec do głównego turnieju z przeciwnikiem, grasz, potem podsyłasz repka. Którą mam rangę? Ja nie gram gier rankingowych, mam 12. Gram gry rankingowe, kiedy robię questy po prostu. Ja gram głównie areny. Holinowa boli, bo mi zabił senseja, ale stracił całą manę, ja mam dalej stół.
Engage.
W sumie wyjebane.
Here we go.
Tak jest zajebiście. O, rozmowa o gustach. Interesujące. A do jakich porównań dochodzi? Z chęcią się wypowiem.
Embrace the void.
Jego. Czemu?
Engage.
Mam problem. A nie, nie mam problemu.
The light compels.
Here we go.
Jest okej.
O jakich anime gadacie? Z chęcią podyskutuję.
The Frost Wolves stand ready.
O.
Here we go.
Ow!
To mi wygląda na gwałt. Nie wiem, czy powinienem to puszczać na streamie. No ale... Może być. <laughs>
You know, take candle.
Dalej mi nie powiedzieliście, o jakim temacie była mowa.
Sometimes I forget things.
To ci nie wyratuje, my friend. Well played.
Well played. Here we go.
Pow! 5-7.